Siemanko, co zjedliście na śniadanko? Witam w kolejnym jakże to odcinku. A ja mówiłam, że dzisiaj jeszcze będzie. Znaczy, no na drugi dzień. Okej. Pamiętacie chyba, jaka była ostatnia misja? Czy mam przypominać? Tak. No to przypomnę. Naszym teraz zadaniem, po tym jak ukochany Nataniel wreszcie się objawił, nie, wreszcie raczył się objawić, możemy iść do domu i zapytać się rodziców. Mamo, tato, przygarniemy zwierzątko. Proszę. Posprzątam w pokoju. Wysprzątam cały dom. Proszę. To idziemy do rodziców. Teraz będę mogła już wyjść ze szkoły. No to idziemy. Przez te ciągłe wycieczki do sklepu zoologicznego mam straszną ochotę zapytać rodziców, czy ja też nie mogłabym przygarnąć jakiegoś zwierzaka. Musiałabym być bardzo przekonująca, co na pewno nie będzie łatwe. Oczywiście pomarnujemy plan i wyjdziemy na piechtę. Moi rodzice zapukali do mojego pokoju w momencie, gdy zastanawiałam się, jak mogłabym poruszyć temat zwierzątka. Proszę. Witaj, kochanie. Cześć, mamo. Spędziłaś miły dzień? Raczej tak. Zasiadam do stołu. Schodzisz? Poczekaj, chciałam was o coś wcześniej zapytać. Tylko nie bij. Co się stało, córeczko? Wiecie, że ostatnio byłam kilka razy w sklepie zoologicznym? Powinniście już się domyślać. Tak. Ups, biorąc pod uwagę, jaką zrobił minę, nie wyjdzie z tego nic dobrego. Uważam, że jestem już wystarczająco duża, aby móc zaopiekować się jakimś zwierzątkiem i ech, dacie forsę? Chciałabym przygarnąć kota, chciałabym przygarnąć psa, chciałabym przygarnąć królika. Co przygarniamy? <gasps> Nie wiem! Chwila, wielkie losowanie, czekać! Mam. Trzeba to zorganizować, bo ja nie wiem. Kompletnie nie wiem, o co tu chodzi. Co my chcemy? Ludzie, co my chcemy? Kota, psa, nie wiem. Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem. Dobra, to będzie... To zrobimy losowanie. Lubię robić losowania w takich rzeczach. Tu będzie kot, tu będzie pies, a tu będzie królik. I robimy losowanie na rachunku, nie wiem po czym. Znaczy, no.
Wielkie losowanie. I do magicznego kapelusza. Wyciągamy. Sprawdzamy, co to wyszło nam tu. Co to jest? Królik. Królik nam wyszedł. No to wybieramy królika. No i zawsze już masz zdanie na ten... Zawsze znasz... Zawsze już znasz nasze zdanie... Fu! Monoi, znasz już nasze zdanie na ten temat. Króliki gryzą kable i chowają się pod meble. Trzeba cały czas mieć je na oku. W przeciwnym razie trzeba je trzymać w klatce, a nie widzę sensu w posiadaniu zwierzęcia, które trzyma się cały czas w zamknięciu. Nie wspominam nawet o odorze ściółki. Ależ jeżeli nie naciskaj, nie zmienimy zdania. Będziesz robić to, co ci się podoba, gdy będziesz w pełni niezależna. Na razie to my ustalamy reguły i nie możemy i nie życzymy sobie zwierząt w tym domu. Moi rodzice byli tak nieustępliwi, że nie udało mi się użyć ani jednego argumentu. Starałam się poruszyć ten temat przez kilka kolejnych dni, ale niczego to nie dało. Trudno, przynajmniej próbowałam. W każdym razie wizyty w sklepie zoologicznym nie pomogły mi się skupić na lekcjach. Naprawdę muszę się wziąć za siebie. No to nie udało nam się. Kot był, że podrapie, pies, że trzeba go wyprowadzać i zasika się. Ach, te argumenty rodziców. Witam panów. Hej! Ach, co to za zgromadzenie? Chłopcy o czymś dyskutują. Chłopcy, jak to są chłopcy, to jestem... Piko? Niko? Niko? Niko, dziewczynka? Mononi, nigdy nie zgadniesz, co robiliśmy w ten weekend. Ojeju! Spotkaliście się we czwórkę? Wszyscy słyszeliśmy o tym, że Nathaniel kupił sobie kota. Powiedzmy, że nas to zainspirowało. Wszyscy chcieli iść do sklepu zoologicznego. Alex, przyznaj, że dobrze się z nami bawiłeś. Tylko ja znalazłem drogę, dlatego zaprowadziłem, że...
Że ich tam zaprowadzę. Zaproponowałem, że ich tam zaprowadzę. Sorry. Było odjazdowo! Dzięki tobie znalazłem Okiego. Ech, Oketa, Ogeta. Moją nową fetkę. O, a ja zaadoptowałem Kukiego. Spojrzałam na niego pytająco. To szczeniak, musiałem spytać rodziców o pozwolenie. Na szczęście mój ojciec stwierdził, że dobrze, że to będzie dobry sposób, aby poczuł się za coś odpowiedzialny. O. Nie wierzę, teraz wszyscy macie zwierzaki. Teraz czuję się jeszcze bardziej sfrustrowana, że sama nie mogę żadnego przygarnąć. Nie, ja nie. Nie mam mowy, <laughs> abym zajmował się jego fretką. Jestem pewien, że to bardziej śmierdząca bestia na świecie. Nieprawda, fretki są fajne. No, jak to się mówi, kto co woli, kto co lubi. Braciszku, masz zbyt wrażliwy nos. To prawda, że nie pachnie zbyt przyjemnie. Śnieżka za to jest czysta. Czysta. Bo wyprana w Perwollu. To nie była reklama. <laughs> No są teksty reklamowe. Tak jest. Zaufaj Woolite. Nie rób tego. Zaufaj Woolite. Tak. Teksty reklamowe są najlepsze. Nie pochwalaj się tak, panie gospodarzu. Będziemy musieli zaaranżować spotkanie. Wyobrażam sobie już tę walkę. Biała Królowa was, Oket. Jestem pewien, że mógłbym <laughs> wygrać. Ojeju. Biała Królowa? Twój kot, Śnieżka. Można go skojarzyć z Białą Królową, czyli Emmą Frost. X-Men, nic ci to nie mówi? Hello? Nie, przykro mi. To co, wszyscy razem idziemy oglądać X-Mena? Wszystkie części? Jeżeli chcesz, to pożyczę ci kilka komiksów. Komiks, wolę filmy. Z przyjemnością. Miło patrzeć, jak Nathaniel nawiązuje kontakt z innymi uczniami. Te wszystkie zmiany wychodzą mu na dobre. I nawet nie wiem, ile kurczę to już leci. Dobra. Koniec. Starczy na dziś. Zbyt się panie rozhulały. Co to ma być? Ja ciągle wam tu będę nagrywać? Dobra, no i dobra, tam przepraszam. Jak to się mówi, no jeśli będzie za długi odcinek, to on się nie będzie chciał oglądać, więc muszę je najbardziej skracać. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!